Dzień dobry, ja od razu nagrywam filmik po poprzednim odcinku i tak. Zapytajcie się, dlaczego coś tam w menu. I tak, to jest odcinek Wielkie Głosowanie. I teraz, jak widzicie, macie tutaj przedstawione te trzy mapy. Tak, trzy mapy. Teraz tak. Pierwsze, czyli zapis numer 2. Znaczy no, drugie, zapis numer 3 i czwarte, zapis numer 4. Czyli tutaj macie tak. Czyli pierwsze, czyli tam, nie licząc Felsbrunn, bo na Felsbrunn teraz gram. Tutaj, zapis numer 2. Mapa Polska Kraina. Trzecie, czyli drugie, mapa Polesie. Kijowic. Kijowiec, Kijowiec. I to tyle. Polska Kraina, Polasie, nie mylić Podlasie, tylko Polasie, Kijowiec. Więc te trzy mapy macie do wyboru. Niestety ja wam ich nie mogę pokazać. Więc po prostu jak będzie głosowanie w komentarzach, Igor, weź wybierz zapis numer 2, Polska Kraina. Wtedy wejdę na ten zapis, pokażę wam mapę. I to będzie koniec odcinka. Potem jak na przykład będzie głosowanie zapis numer 3 Podlasie, to pokażę wam Polasie. Jak będzie zapis numer 4 Kijowice, no to wam pokażę Kijowice. Więc tak, to był taki krótki filmik i liczę na was, widzowie. I jeszcze jedno słowo, że teraz ostatni filmik z farminga to jest właśnie ten, co teraz widzicie. Bo w sensie może nie do końca ostatni, to zależy wszystko od was, bo w tym momencie to nie jest koniec serii z pierwszej, to nie jest koniec serii Felsbrunn. To po prostu mówię, jaka mapa będzie druga z drugiej serii. Na Felsbrunn to będzie łopanie, jeszcze ze 1500 odcinków. I teraz pytanie dla was. Znaczy, no w sumie, no tak. Jak wbiję 20 subów, to wtedy nagrywam nową serię na kanale, którą jest właśnie Payday. Jak wbiję 20 subów. Więc jak macie jakieś multikonta czy coś, to możecie zasubskrybować albo po prostu tworzyć nowe. W sensie ja was do tego nie zmuszam, to jak chcecie, jeżeli wam się chce. Wtedy nagram nową serię, czyli Payday 2. I bo zostały dwa suby chyba tylko, dwa albo jeden sub, więc no. I będzie Payday 2. Co prawda, o ile wam się Payday 2 nie spodoba, to wrócę do farminga, w sensie po Paydayu 2 i tak wrócę do farminga, bo zobaczymy, jak w ogóle się Payday przyjmie. No i wtedy po prostu zaczniemy nagrywać Paydaya, a do farminga wrócimy tam po tygodniu czy coś. Więc tak, jak wam się nie spodoba Payday, będziemy nagrywali farminga i odsubujecie. Robimy taki układ, widzowie?
No moim zdaniem mi taki układ pasuje. Nie wiem, czy wam. No więc głosowania od razu pyk, mam nadzieję, że będzie 1500 komentarzy. Tylko pamiętajcie, że nie możecie napisać jeden niż więcej razy. W sensie, bo ja wam tego nie zaliczę, nie? Więc ja po prostu musicie się tam dogadać. W sensie i tak to w sensie chyba i tylko trzy osoby to oglądają. W sensie pewnie więcej, bo jeszcze Seba niech napisze. I tak, jeżeli ktoś napisze z multikonta, to ja to przyznam z multikonta, bo jak Seba napisze ze Sebix i ze Sebix Games, to wtedy wam pokażę tą mapę i potem w komentarzu napiszę ci, ej, pokaż inną. W sensie w komentarzach pod filmikiem, gdzie ja już na przykład, nie wiem, wybierzecie te Polasie, to wtedy wam pokażę tą mapę, czy wam się spodoba, czy nie. To wtedy jakby napiszecie, ej, tak, dobre, bier tą, tak, fajne, ale pokaż inne, albo nie, głupia, weź daj inną. No to takie trzy jedynie słowa możecie napisać. Także to by było już na tyle. Naura. A, no i tak, zrobię screena.